Naszym dzisiejszym gościem jest dyrektor Płockiego Oddziału Zakładu Ubezpieczeń Społecznych Przemysław Siemieniak. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych obchodzi w tym roku jubileusz 90-lecia. To też dobra okazja do tego, żeby porozmawiać o płockim oddziale. Ile osób tam pracuje, czym się zajmują, no i co cieszy się, jakie świadczenia cieszą się największym zainteresowaniem mieszkańców.
Szanowna pani redaktor, tak, dokładnie, to w 1934 roku prezydent Ignacy Mościcki powołał do życia Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Właśnie 24 października tego roku będziemy obchodzili 90-lecie powstania Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Dużo się działo przez te lata. Jako instytucja przetrwaliśmy II wojnę światową, różne zmiany i przepisów, ustaw, mijały też pokolenia, ale zakład rozwijał się i nadal stale się rozwija. Staliśmy się nowoczesną instytucją nastawioną bardzo na klienta, dostępną i przyjazną, która spełnia bardzo wysokie standardy, ale też z taką wysoką kulturą organizacyjną. Zakład Ubezpieczeń Społecznych jest bardzo ważnym urzędem w Polsce, zajmuje się bowiem obszarem ubezpieczeń społecznych, które towarzyszą nam tak naprawdę przez całe nasze życie. Takie podstawowe zadania Zakładu Ubezpieczeń Społecznych to pobieranie składek na ubezpieczenia społeczne, na ubezpieczenie zdrowotne. Przyznajemy oraz wypłacamy świadczenia takie jak emerytury, renty, zasiłki, teraz także świadczenia dla rodzin. Sprawdzamy, czy ktoś jest zdolny, czy niezdolny do pracy, ale także wysyłamy na rehabilitacje lecznicze. Jeżeli chodzi o samodział w Płocku ZUS-u, jako taka samodzielna jednostka budżetowa został powołany 1 października 1978 roku na mocy zarządzenia prezesa ZUS-u z 25 sierpnia tego samego roku. Jako oddział w Płocku pracujemy w dwóch lokalizacjach przy ulicy Piłsudskiego 2B, gdzie mamy taką reprezentacyjną salę obsługi klienta, ale także wydziały biznesowe. Natomiast drugi budynek znajduje się na Alei Jechowicza 1. Tam pracuje dyrekcja, pozostałe wydziały biznesowe, wydziały wsparcia, ale także orzecznictwo lekarskie. Jako oddział jesteśmy bardzo dużym oddziałem, bo zajmujemy całe północne Mazowsze. Oprócz naszego miasta Płocka, powiatu płockiego, który jakby jest w naszym zasięgu terytorialnym, mamy także jeszcze 12 jednostek terenowych.
I są to takie inspektoraty, bo to jest 10 inspektoratów i dwa biura terenowe. Są to inspektoraty w Ciechanowie, w Gostyninie, w Mławie, Makowie Mazowieckim, w Ostrołęce, w Ostrowi, w Płońsku, w Pułtusku, Wyszkowie, Sierpcu i dwa biura terenowe w Przasnyszu i Żurominie. Także zasięg terytorialny mamy naprawdę bardzo duży. Jeżeli chodzi o klientów, ale także pracowników naszych, to zatrudniamy 874 osoby, z czego 39 posiada orzeczenie o niepełnosprawności. Miesięcznie wypłacamy oczywiście świadczenia. W miesiącu wrześniu wypłaciliśmy ponad 193 tysiące świadczeń świadczeniobiorcom krajowym, niecałe 4 tysiące świadczeń świadczeniobiorcom międzynarodowym. Miesięcznie także wypłacamy ponad 11 tysięcy świadczeń krótkoterminowych oraz obsługujemy ponad 300 tysięcy aktywnych płatników. <clears throat> Jak pani redaktor zapytała o to, jaki obszar może jest najbardziej takim zainteresowaniem naszych klientów, to tutaj jest to obszar emerytur i rent. Od stycznia tego roku do chwili obecnej obsłużyliśmy w ogóle klientów w liczbie ponad 332 tysiące osób obsłużyliśmy, z czego 40% właśnie stanowili klienci z obszaru emerytur i rent.
Mówi Pan o tym, że tutaj ZUS jakby kojarzy się z emeryturami i rentami, ale też są to świadczenia dla rodzin. I tak od 1 października weszło takie nowe świadczenie Aktywny rodzic. I w ramach tego programu są trzy świadczenia. Aktywni rodzice w pracy, aktywnie w żłobku oraz aktywnie w domu. Kto może skorzystać z tych świadczeń? Co musi zrobić i na jaką pomoc mogą liczyć rodzice lub opiekunowie, którzy chcieliby skorzystać z tych świadczeń?
Tak jak pani redaktor już wspomniała i troszkę jakby <clears throat> przytoczyła na wstępie właśnie trzy świadczenia w ramach programu Aktywny Rodzic. Program rusza od dzisiaj. Od dzisiaj możemy, czyli 1 października, składać wnioski do ZUS-u tylko i wyłącznie drogą elektroniczną. I są to właśnie trzy świadczenia. Aktywni rodzice w pracy, jest to całkiem nowe świadczenie. Drugie świadczenie jest to aktywnie w żłobku, zastąpi dotychczasowe dofinansowanie żłobkowe i aktywnie w domu zastąpi rodzinny kapitał opiekuńczy.
Wszystkie te trzy świadczenia w ramach programu Aktywny Rodzic są przyznawane bez względu na dochód rodziny i także nie podlegają egzekucji ani administracyjnej, ani komorniczej. Także od tych świadczeń nie są pobierane zaliczki na podatek dochodowy od osób fizycznych, składki na ubezpieczenia zdrowotne, ani składka zdrowotna. I teraz, jeżeli chodzi o program Aktywni Rodzice, jest to tak zwane babciowe. I tutaj to świadczenie skierowane jest do osób właśnie aktywnych <clears throat> zawodowo, gdzie i przyznawane jest na dzieci w wieku od 12 do 35 miesiąca życia, które nie uczęszczają do żłobka, klubu dziecięcego i nie są pod opieką dziennego opiekuna.
Czyli są pod opieką przysłowiowej babci.
Babci, dokładnie. I tutaj wysokość tego świadczenia wynosi 1500 zł na dziecko. Ewentualnie może być to kwota 1900 zł, jeżeli maluch posiada odpowiednie orzeczenie o niepełnosprawności. Kolejnym świadczeniem jest świadczenie aktywnie w żłobku <clears throat> i przysługuje tutaj dzieciom, które w odróżnieniu do pierwszego uczęszczają właśnie do żłobka, klubu dziecięcego lub są pod opieką dziennego opiekuna. I to wsparcie zastępuje, tak jak mówiłem, dotychczasowe dofinansowanie żłobkowe z ZUS. I to świadczenie będzie też w wysokości jakby dofinansowania 1500 zł, a w przypadku dziecka właśnie z orzeczeniem niepełnosprawności kwota urośnie do 1900 zł i ten koszt pokrywa czesne bez kosztów wyżywienia. I trzeci, aktywnie w domu, <clears throat> jest to świadczenie, przysługuje właśnie dla rodzin, też na dzieci od 12 do 35 miesiąca życia. Zastępuje dotychczasowy rodzinny kapitał opiekuńczy, jednakże z taką różnicą, że RKO, od RKO to różni się tym, że przysługuje także na pierwsze dziecko aktywnie w domu.
Tak, bo tam to było tylko na drugie.
Dokładnie. I teraz świadczenie jest w wysokości 500 zł na każde dziecko. I tutaj łączna kwota rodzinnego kapitału opiekuńczego i teraz tego świadczenia aktywnie w domu no nie może przekroczyć tej łącznej sumy 12 tysięcy złotych. Na dziecko w danym miesiącu może być pobierany z programu tylko jeden rodzaj świadczenia, ale droga nie jest zamknięta. Jeżeli zmieni się na przykład sytuacja zawodowa rodziców, w danym miesiącu można, że tak powiem, zmienić rodzaj wsparcia z jednego na drugi. I wszystkie takie szczegółowe informacje dotyczące właśnie programu Aktywny Rodzic znajdą Państwo na naszej stronie internetowej www.zus.pl w zakładce Aktywny Rodzic.
Mówił Pan, że można to złożyć wniosek o te świadczenia, można złożyć wyłącznie internetowo. Przez jaką stronę?
Wyłącznie internetowo składamy to przez nasz profil, naszą platformę usług elektronicznych ZUS, ewentualnie przez dedykowaną aplikację mobilną właśnie dla osób, które występują o świadczenia rodzinne w ZUS, bo taką aplikację mobilną od 2022 roku mamy właśnie dla tej grupy klientów, możemy składać też przez tą aplikację.
A czy są jakieś konkretne terminy, czy po prostu można to w dowolnym momencie złożyć?
Nie, tutaj mamy możliwość już od dziś i w każdym momencie możemy taki wniosek złożyć.
No tak, kiedy dziecko określony wiek
To oczywiście określony wiek, tak. <clears throat> Osiągnie, tak.
osiągnie. Mówił Pan właśnie o platformie ZUS-u i w ostatnich latach warto zwrócić na to uwagę, że w ostatnich latach bardzo szeroko pojęta cyfryzacja objęła ZUS. I jak to wygląda w praktyce? No bo jeżeli są młode osoby, to wiadomo, że pewnie chętnie z tego korzystają. A co ze starszymi osobami, które pobierają emerytury czy renty? Czy one też korzystają z tych możliwości, na przykład składania wniosków elektronicznie, czy raczej wolą wybrać się do ZUS-u i w tradycyjnej formie złożyć ten wniosek?
Już tutaj wszystko wyjaśnię. Tak jak wspomnieliśmy przy poprzednim pytaniu, troszkę przeszliśmy właśnie do tematu elektronizacji i Szanowni Państwo, tradycyjne urzędy, w których trzeba czekać w kolejkach, tracimy czas, energię, odchodzą powoli do lamusa, tak? A e-usługi są tak jakby na wyciągnięcie ręki. Na każdym kroku i w każdym dowolnym momencie możemy z takiej e-usługi skorzystać. A Zakład Ubezpieczeń Społecznych jest obecnie jednym z największych urzędów e-usług, które jakby jest w Polsce jednym z największych e-urzędów i liderem w administracji. Coraz więcej spraw możemy załatwiać właśnie wygodnie, dowolnie w danym momencie dzięki tym elektronicznym możliwościom. W naszym przypadku na przykład przedsiębiorcy, wszyscy przedsiębiorcy mają obowiązek założenia konta na platformie usług elektronicznych ZUS, gdzie jakby przesyłają dokumenty ubezpieczeniowe, mają taki nadzór nad rozliczeniami z ZUS-em, ale mogą wypełniać dokumenty, przesyłać między innymi do innych urzędów także. W ZUS-ie cyfryzacja przyspieszyła w trakcie pandemii, gdzie właśnie wnioski w ramach tarczy antykryzysowej mogły być składane tylko i wyłącznie drogą elektroniczną. Ale też dzięki tej elektronizacji Zakład Ubezpieczeń Społecznych mógł przejąć właśnie te świadczenia dla rodzin, które też właśnie są tą drogą, jakby wnioski są przyjmowane. Ale też wspomnieliśmy wcześniej, bo możemy składać wnioski nie tylko przez platformę usług elektronicznych, ale także przez właśnie mobilne aplikacje. No i jako zakład jesteśmy taką naprawdę nowoczesną i przyjazną instytucją i wprowadzamy rozwiązania dla naszych klientów, które ułatwią i pewne czynności wyeliminują. I tak jak już wspomniałem, właśnie w 2022 roku w listopadzie udostępniliśmy pierwszą taką aplikację mobilną właśnie dla osób dla klientów w ramach <clears throat> składania wniosków Wsparcie dla rodzin. <clears throat> We wrześniu 2023 roku udostępniliśmy też specjalną aplikację mobilną dla lekarzy. Tutaj lekarze dzięki tej aplikacji mogą szybciej i w łatwiejszy sposób wystawić zwolnienie lekarskie.
No tak, bo to teraz idziemy do lekarza, dostaję zwolnienie elektroniczne przesyłane bezpośrednio do ZUS-u, tak?
Dokładnie. Elektroniczne. Dokładnie. Nie musimy już otrzymywać papierowego zwolnienia. Też nowością od 2023 roku, od stycznia jest elektroniczna legitymacja emeryta rencisty, którą jakby wydajemy z automatu wszystkim emerytom i rencistom. Mają możliwość skorzystania poprzez telefon komórkowy z aplikacji mObywatel, w której taką właśnie legitymację emeryta rencisty mają. Oczywiście też jest jeszcze alternatywa, że jeżeli ktoś ma takie życzenie, może złożyć wniosek i otrzymać tą wersję plastikową. Ale jest to odwzorowana karta w aplikacji mObywatel i dzięki tej karcie także ze wszystkich ulg, zniżek mogą seniorzy skorzystać.
No tak, mamy w telefonie, nie musimy pamiętać o tym, żeby ją zabrać ze sobą.
Dokładnie. Także tak jak i inne dokumenty w aplikacji mObywatel, dowód osobisty, prawo jazdy, także wszystko mamy w jednym miejscu. Obecnie ZUS jest tą instytucją, która jest dostępna 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Udostępniamy elektroniczne i interaktywne formularze. Mamy też te aplikacje mobilne i też powiadamiamy naszych klientów za pomocą SMS. Jeżeli chodzi o właśnie grupę seniorów, no tutaj musimy uszanować ich jakby wybór i wolą na ten moment jeszcze seniorzy jednak przyjść do nas, do urzędu, na miejscu, spotkać się z innymi ludźmi, porozmawiać osobiście. Natomiast no, cały czas jednak promujemy, namawiamy i próbujemy jakby dotrzeć, że ten kontakt, ta wersja elektroniczna taka kontaktu z zakładem też jest naprawdę wygodna, ale myślę, że niebawem to się zmieni, bo osoby, które w tym momencie korzystają właśnie z tych kanałów elektronicznych, z naszych aplikacji mobilnych do kontaktu z nami czy składania wniosków, no niedługo kiedyś przejdą też na emeryturę, także myślę, że będą przyzwyczajeni, nauczeni i jednak i też w grupie seniorów jakby więcej klientów też będzie korzystało z tych elektronicznych kanałów.
Już będą przyzwyczajeni do tego. ZUS kojarzy się właśnie z seniorami, z rodzicami, ale macie też ofertę skierowaną dla dzieci. Robicie warsztaty, przygotowujecie, edukujecie, uświadamiacie, między innymi poprzez lekcje z ZUS-em. Jak to wygląda? Jaki jest główny cel takich działań ZUS-u?
Dokładnie. Jednym też z takich zadań statutowych, można powiedzieć, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych jest właśnie upowszechnianie wiedzy o ubezpieczeniach społecznych. I w tym obszarze mamy bardzo szeroką ofertę, bo od, można powiedzieć, dzieci w przedszkolu do studentów mamy dla nich dedykowane programy. Uważamy, że naprawdę ubezpieczenia społeczne towarzyszą nam przez całe życie i jesteśmy przekonani, że należy przekazywać już od najmłodszych lat tą wiedzę o ubezpieczeniach społecznych. Młode pokolenie nie powinno wchodzić w dorosłe życie, w takie życie zawodowe bez tej wiedzy, bo jednak ta wiedza o ubezpieczeniach społecznych jest dla nich takim swoistym parasolem na wypadek różnych sytuacji, tak, utraty pracy czy niezdolności do tej pracy. I właśnie dlatego uczymy o ubezpieczeniach społecznych od najmłodszych lat. Dla tych najmłodszych adeptów, którzy pozyskują tą już wiedzę w przedszkolach, właśnie organizujemy wycieczki edukacyjne do naszych oddziałów, ale także nasi eksperci odwiedzają przedszkola, opowiadają tam dzieciom o ubezpieczeniach społecznych, o swojej pracy w ZUS-ie, ale w taki naprawdę dla nich przystępny sposób.
No tak, bo to trzeba dostosować, bo jednak to jest trudna tematyka czasami.
Dostosować, dokładnie. Trudna tematyka, niełatwa, ale naprawdę, naprawdę dajemy radę i potrafimy sobie też i do tych dzieci dotrzeć. Mamy też i dla nich przygotowaną taką kolorowankę, zawsze użyteczna skarbonka, także też poprzez taką jakby wersję książeczki, kolorowanki też dzieci uczą się tego oszczędzania i tak naprawdę tego, że odkładając w ubezpieczeniach społecznych te składki, tak, będziemy mieli na końcu jakąś z tego korzyść. Kolejnym takim projektem edukacyjnym dla szkół podstawowych jest projekt ZUS. Jest on objęty patronatem ministra Pracy i Polityki Społecznej oraz ministra Edukacji Narodowej. Też w szkole podstawowej dzieci są jakby uświadamiane, uczone na takim podstawowym poziomie, czym są te ubezpieczenia społeczne, jak są ważne i co możemy otrzymać w zamian za opłacane składki. Tutaj lekcja odbywa się w trakcie jednej godziny lekcyjnej i tutaj uczniowie czy szkoła może przystąpić do tego projektu w każdym momencie roku szkolnego. I tutaj też oferujemy oczywiście materiały, pomoc merytoryczną, jeżeli tylko szkoła i nauczyciel chciałby zostać opiekunem takiego projektu, także przeprowadzamy lekcje instruktażowe i sami też takie lekcje właśnie odbywamy w szkołach. I w ramach tego projektu organizujemy także konkurs z nagrodami.
Ugruntowuje on wiedzę, ale też i uczniowie uczą się takiej przedsiębiorczości, kreatywności. I tutaj zadaniem uczniów jest wykonywanie prac konkursowych, które wyjaśniają właśnie, dlaczego ubezpieczenia społeczne są ważne. Mają do wykonania trzy formy jakby w tym konkursie. Może to być film, plakat lub komiks. I tutaj nagrodzone prace znajdują się na naszej stronie internetowej www.zus.pl w zakładce Edukacja, a filmy są udostępniane na naszym kanale YouTube. Kolejnym programem edukacyjnym są lekcje z ZUS. Jest to już projekt dla szkół ponadpodstawowych. I tutaj obejmuje 4 lekcje, gdzie uczniowie właśnie dowiadują się o systemie ubezpieczeń społecznych, jaki obowiązuje w Polsce, ale też jakie niesie korzyści i obowiązki tego tytułu. Wiedza jednak już na tym etapie w szkole ponadpodstawowej no pozwala młodym ludziom podjąć przemyślane decyzje, pracować.
No, za chwilę będą pracować.
Także właśnie w tej przyszłej ścieżce kariery zawodowej no już mogą, jakby mają takie podstawy i fundamenty, co to są te ubezpieczenia społeczne, z czym się wiąże. Lekcje ZUS także są objęte patronatem Ministra Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej oraz Ministerstwa Edukacji Narodowej. Lekcje ZUS jest to taki bardzo nowoczesny i przystępny sposób jest przygotowany ten projekt. Przygotowane są też tam dla uczniów różne treści, takie, które pobudzają w nich interakcje. Są tam filmy, prezentacje, krzyżówki, quizy, ale też materiały, które udostępniamy, zawierają takie zabawne grafiki obrazujące omawiane tematy w danych lekcjach. Tak jak już wspomniałem, są to 4 lekcje. Pierwsza lekcja to świadomy zawsze ubezpieczony. Lekcja numer 2 to co się należy, kiedy płacimy składki. Trzecia renty i emerytury, a czwarta e-ZUS, firma pod ręką. I wszystkie te materiały udostępniamy i w wersji elektronicznej, i w wersji papierowej. Tutaj jeszcze tylko wspomnę, bardzo ważnym takim elementem po ukończeniu tych lekcji ZUS jest Olimpiada ZUS, która jest też dzięki ministerstwu wpisana do wykazu olimpiad tematycznych. Tutaj laureaci i finaliści otrzymują indeksy lub punkty w rekrutacji od uczelni, z którymi współpracujemy, na studia związane właśnie z zakresem ubezpieczeń społecznych. I jeszcze jednym elementem jest Akademia Ubezpieczeń Społecznych, w której współpracujemy już z ponad setką uczelni w całej Polsce i współpraca to m.in. wykłady o ubezpieczeniach społecznych, udział ekspertów w konferencjach naukowych, bierzemy też udział właśnie w przygotowanych przez uczelnie wydarzeniach, ale także Prowadzimy poradnictwo ubezpieczeniowe, praktyki studenckie i staże dla absolwentów w ZUS-ie.
Jest tego bardzo dużo.
Jest tego bardzo dużo. Jeszcze tylko na sam koniec powiem o organizowanym konkursie na najlepszą pracę licencjacką, magisterską i doktorską. Jest to od 2021 roku z zakresu ubezpieczeń społecznych i tutaj jakby warunkiem jest to, że obrona na polskiej uczelni pracy takiej i właśnie tematyka związana z ubezpieczeniami społecznymi. Także reasumując już, mogę śmiało powiedzieć, że nasze projekty edukacyjne są takimi swoistymi przewodnikami po historii, ale i teraźniejszości ubezpieczeń społecznych. Zawierają wiedzę, która z jednej strony kształtuje postawy obywatelskie, prospołeczne, ale także z drugiej strony pozwala młodym ludziom, wchodząc właśnie w dorosłe życie, dokonywać pewnych wyborów właśnie w obszarze zawodowym. Także projekty uświadamiają, że ubezpieczenia społeczne nie są tylko dodatkiem do dorosłego życia, ale stanowią jego ważną część.
Czyli warto podkreślić, że ta oferta edukacyjna jest bardzo rozbudowana i myślę, że zachęcamy zarówno uczniów, jak i studentów, jak i nauczycieli do tego, żeby się z nią zapoznali na stronach ZUS-u, bo może będzie to okazja do tego, żeby na przykład wygrać indeks.
Dokładnie, także zachęcam do odwiedzenia naszej strony internetowej. Jest kontakt do koordynatora w oddziale ZUS w Płocku, który zajmuje się tą tematyką. Naprawdę zachęcamy i szkoły podstawowe, i szkoły ponadpodstawowe do wzięcia udziału. Bardzo fajna przygoda, jeżeli chodzi o obszar ubezpieczeń społecznych.
I zachęcamy również rodziców do tego, żeby skorzystali z programu Aktywny Rodzic, w którym można już składać wnioski.
Aktywny rodzic. Wnioski.
Także dziękuję za rozmowę i za tą dużą garść informacji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.